Dzień dobry, nazywam się Joanna Małyszka, jestem dietetykiem, również absolwentką Wielkopolskiej Szkoły Akupunktury, która bazuje na autorskim programie Bartosza Chmielnickiego. Tradycyjna medycyna chińska jest medycyną, która jest uznana przez, od wielu tysięcy lat. Jest ona szansą dla pacjentów. W tej szkole, Wielkopolskiej Szkole Akupunktury, jest świetna atmosfera. Są bardzo dobrzy specjaliści, którzy w sposób bardzo klarowny przedstawiają wiedzę i ta wiedza tak naprawdę z wykładu na wykład staje się coraz bardziej przystępna i dzięki temu możemy wykorzystywać ją już praktycznie od samego początku w, naszą, w naszych gabinetach. Akupunktura ma bardzo dużo badań naukowych, więc dzięki niej tak naprawdę możemy rozmawiać z wieloma specjalistami, z, z innymi specjalistami i wykorzystywać ją też w kontaktach z naszym pacjentem. Polecam studiowanie w Wielkopolskiej Szkole Akupunktury, byście mogli rozwijać się dla pacjentów, dla siebie, dla swoich rodzin.